Witam was, kochani, przeserdecznie, z tej strony BrothersGamesPro, a dokładniej Maciej. I będę dzisiaj nagrywał nową serię, nową grę, mam nadzieję, że będzie wam się ona naprawdę podobała. Będzie to bodajże Far Cry dwa, czyli niektórym naprawdę dobrze znany F P S, który dzieje się w Afryce. I nie wiem, kim sterujemy, wszystko poznamy podczas naszej rozgrywki w tę grę. I jeszcze tak na wstępie chciałbym powiedzieć, że, przebra- że przepraszam naprawdę, jeżeli będę kaszlał podczas filmiku, ale mam zapalenie płuc i no niestety, ale choroba ma swoje konsekwencje. No dobrze, tak więc, kochani, bez większego pierdolenia zabieramy się za tryb fabularny. Ponieważ multiplayera na razie nawet nie próbowałem ogarniać. Tryb fabularny, nowa historia. Poziom trudności, żółtodziób, rekrut, weteran, zabójca. Wejdziemy, weźmiemy sobie rekruta, żeby nie było. O, i wybór postaci. Yy, zobaczmy, kogo tutaj mamy. Jakiegoś kolesia z São Paulo. Jakiegoś murzyna, murzyn, murzyn, ciota, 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 ciota. Dobra, to wezmę tego pierwszego, bo mi się najbardziej podoba. Jest w odpowiednim wieku jak na moje. <laughs> Jest wzrostu mojego brata. <laughs> Dobrze. Tak więc weźmiemy sobie tą postać i możemy zaczynać. Wystarczy pięć minut w tym kraju, wszystko staje się jasne, tylko patrzeć, jak sprawy przybiorą zły obrót. Front i A P R zbroją się po zęby i szykują do otwartej wojny. Moje zadanie jest proste, mam zabić szakala. Gnoja, który uzbroił obie strony. Aaa, gnój jakiś. To było całkiem niedawno, toczyła się właśnie jedna z tych małych wojenek, o których gazety pieprzą artykułami wielkości napisów na paczce fajek, a czytelnik po minucie zapomina o sprawie i wraca do obmyślania odliczeń podatkowych. <laughs> Pojawienie się tutaj szakala za skrzyniami ze skrzyniami granatów i kałasznikowów nie przyszło bez echa. Kurwa, nie przeszło bez echa. Echa. Ten facet napędził mi stracha. Im stracha. Musiało stać się coś, na czym nie mogłem przejść do porządku dziennego. Ja jego, co się tak kurwa zaciąłem. Ja pierdziule. Nie no, beka już ze mnie, widzę, że na samym początku. <clears throat> Ciekawe, co będzie potem, aż się boję pomyśleć. No ładuj się, gierko, bo fani, fani nie znają czasu, nie, nie mogą czekać, rozumiesz? No nie mogą, no kurde, no sorry, no ale nie mogą, no. Nic, Kuba. <laughs> O Jezu. Ciekawe, ile to będzie się jeszcze ładowało. Tak więc, drodzy widzowie, mam nadzieję, że nasze vlogi się podobają i nasz kanał jakoś takowo wygląda przynajmniej, bo wyliczyliśmy ostatnio z bratem, że nasza średnia filmików wynosi bodajże sześćdziesiąt sześć wyświetleń, tak więc myślę, że to nie jest jakiś najgorszy wynik, ale oczywiście chciałbym, żeby było lepiej, ale bez Bez odpowiedniego po pośpiechu będziemy dążyć do tego celu. A raczej ja będę dążył z bratem. <laughs> Poprzez dawanie nam, wam nowych filmików, które mam nadzieję będą się naprawdę podobać. Ej, no ludzie, no ile to się ładuje, to jest już ochujenie jak na moje. No sorry, ale trochę poczekamy. <laughs> Cholera jasna. Kurwa, co jest? <laughs> O, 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 chyba coś ruszyło, czy nie? Dobra, czekajcie chwilę.
Yeah, I know the place. It's lucky for you, Pana has only one hotel still working.
Witajcie, już jesteśmy, załadowało nam się. Poczekajcie chwilkę. Ściszę trochę dźwięk. Przepraszam, że musiałem przerwać, ale to cholerstwo tak się długo ładowało, że szok. Naprawdę. Trochę ściszę dźwięk, głośność. To tak trochę porządnie raczej. Zastosuj. Wróć. Zobaczymy, jak teraz będzie. O, jakie ładne widoki. Tak więc widzicie, drodzy widzowie, tak właśnie wygląda współczesna Afryka.
See that plane? You won't see any more very soon. It's probably the last one out of this area.
Ponieważ w tej grze naprawdę bardzo dobrze odwzorowali Afrykę.
Full of rich people. Only money and connections can get you up.
Ten kontynent, jak dla mnie, jest naprawdę bardzo dobry do robienia wszelakich gier, ponieważ jest tutaj dużo miejsca do wszelakiej eksploracji lub zabijania jakichś typków złego rodzaju, że tak to ujmę. No więc naprawdę, pomysł mi się naprawdę podoba. Ale koleś, gdzie my jedziemy?
Hey, Basopa!
Chyba co jest?
Hey, wena! Bloody idiot. Nobody follows the rules anymore.
<laughs> Jak w Polsce, nikt się nie stosuje do zasad. <laughs>
Hey, man, ibhanoyi lihambile, alisekho elinye. Elinye liyazi. I told him the plane's gone, but they don't believe me.
No zamknij ryj.
Everyone thinks the big planes are coming back. Who can say anymore?
Ja nie wiem, kto to może wiedzieć, ale się dowiemy pewnie koleś. Nie no, naprawdę zajebiste widoczki, zajebiste. Już coś czuję, że ta seria będzie, seria będzie naprawdę udana i będziemy napierdalać równo. Murzynów i wszelakich Arabów, że tak to ujmę.
Sanibonani, bahlekazi, kunjani?
To jakieś krowy zataczają nam drogę. Ej, idźcie stąd, kurwa, bo was zajebie! Aha, to nie są krowy, tylko bizony. <laughs> Nie wiem, co to było nawet. Chyba bizony.
Hey, look at that. Dry season. Hey, you lose so much to the fire. It smells like a virus, that thing. My brother had such a beautiful bungalow with a barn, three cattle. Hey, a rich man. A brush fire destroyed everything.
Koleś, nie gadaj, bo się wyjebiemy znowu przez ciebie, kurwa.
And now he left the country. <laughs> Yeah, he'll be back.
This is Liberation Radio, speaking the truth for the truth seekers.
Ciekawi mnie fabuła w tej grze.
And the truth is that your country needs you. Beware the evil A P R scourge. The plague has gripped our
Grafika, mimo iż ta gra wyszła bodajże w dwa tysiące ósmym czy tam siódmym roku, jest na razie na dość dobrym poziomie, naprawdę trzyma się grafika.
They're not fans of the D J. Maybe his music choices. Who knows? Eh, nguwe lo bozama uzimela i-checkpoint izolo ne? Hayi, hayi mina mnumzana.
Eh wena ungazoqamba amanga la ngiyakwazi.
Bengayanga emsebenzini izolo.
Khuluma iqiniso man.
Przeczuwam kłopoty.
Where are you headed?
My passenger, driving him to the hotel in town.
Mm-hmm.
I czemu nas, nasz kierowca ma głos jak baba?
You come from the airport?
Yes, sir, the airport. Uh, g- gentlemen, you are posted here all day. Ne?
Taki ciotowaty trochę.
On my way back, I grabbed some cold beer. You drink beer, ne?
Yep, beer. We drink beer. Hurry up then. Move along.
Yes, sir. Thank you, sir. I see you soon, sir.
Uff, no jak przeszliśmy przez tych debili.
Foreigners, no, no offense.
Musimy ruszać dalej.
You know, these militia, they come into our country, steal everything, and they leave us nothing.
Wybaczcie, tak mało mówię podczas tej przejażdżki, że tak to ujmę, ale chcę, żebyście podziwiali widoki wraz ze mną. Tutejszej flory i fauny, czyli Afryki.
A lot of troops nowadays. It's okay. They keep to themselves most of the time.
Cholera, co jest? Przejeżdżajcie, kurwa. Kurde, ta... Jedziemy tak długo, że mi się wydaje, że ta gra może polega na tym, żeby jechać sobie samochodzikiem po prostu w Afryce i wszystko tak zwiedzać. Tak mi się cholera wydaje. <laughs> Uuu, ktoś nie posprzątał po imprezie.
Don't let this concern you. Just boys letting off steam, right? You remember how it is.
<laughs> Koleś, jedź, jedź.
Everyone's trying to find a way out of the carnival. Only fools stay now. <laughs> Fools and cab drivers.
Co mi się dzieje? A, gra nam się wczytuje. Cholera, co ci jest, koleś, najebałeś się, czy co? Wszystko jakieś takie szare się jest.
Okay, sir, we are here. We made it alive.
Ło, koleś, ale mam schizy, nie wiem jakiego masz dealera, ale powinieneś mi go polecić bez kitu.
Hey, are you okay? You don't look so good. You tired?
No i jebnęliśmy takiego bęcka, że tak to ujmę. Ponarkotykowego, kurwa. Potrzebujesz pomocy, wejdź na coś tam, coś tam. Wystarczyło, wystarczy pięć minut w tym kraju, wszystko staje się jasne. Tylko patrzeć, jak sprawy przybiorą zły obrót. Front i A P R z broń się... Aha, to już czytaliśmy przecież. <laughs> Dobrze, tak więc... Nie wiem, czekamy, aż nam się załaduje kolejna mapka. Mam nadzieję, że nie będę musiał wycinać filmiku ponownie. O, nie będę musiał, bo już się załadowało. Kurwa, co jest? Koleś, wstawaj, bo cię okradną. Bez kitu. Help me, kurwa! Pomóż, koleś.
The target's presence in the state continues to be a destabilizing influence. He's largely responsible for the recent influx of weapons into the country and clear violation of the Joint Signatory Framework. His reputation as a dangerous arms dealer is well deserved. Orders are to terminate. Well, that didn't work out the way they planned. I'm still breathing and you're the one with malaria. You can tell them you tried, but that means fuck all, doesn't it? You're fired. You know it, and so do I. You had your shot, but now it's over. And since men like you only work for money, you're no longer my problem. You'll have to find something else to do with yourself now. What your old clients don't seem to understand is that they can't kill me. Do you understand what I'm saying? Nobody kills me. Nobody. I'm the one who decides who lives and who dies. Me. You know, there's a book I read a long time ago. Still think about it every day. It helps me understand life out here. The book talks about men, about what motivates them. Simple, really. A living being seeks above all else to discharge its strength. Life itself is will to power. Nothing else matters.
So long.
Ale debil nie zabił nas, jo. Ja nie rozumiem właśnie tych czarnych charakterów w grach. Jeżeli ja byłbym takim czarnym charakterem, to bez pomyślenia bym od razu zabijał swojego przeciwnika, a nie czekasz, nie wiem, wyzdrowieje i nagle się okazuje, że potem on zajebuje tego dobre, złego. <laughs> Nie no nie wiem, ale ja za to nie odpowiadam. A więc jak powiedział Szakal, chorujemy na malarię, z tego co słyszałem. Dobra, mamy broń, ale jest! Teraz będzie napierdalanie. No ale nie ma celu. Teraz słuchajcie, muszę obczaić sterowanie w tej grze. Aha, C, żeby przekucnąć. Spierdalaj. Ja to wszystko wiem. A słuchajcie, musimy tutaj trochę rzeczy przeszukać. O. Cholera, nie jak wziąć broń. O, zarąbiście. Dobra. Mamy jakiś karabinek maszynowy z tego co widzę, nie jakiś tam specjalny, ale na pewno to jest lepsze niż jakiś głupi pistolet. Dobrze, tak więc możemy iść dalej. Co jest kurwa? Ej, to są źli czy dobrzy? Bo ja nie wiem. Czekajcie chwilkę. Muszę naprawdę jeszcze ściszyć, bo w F P S-ach dźwięki są strasznie głośne.
Wyciszyłeś. Maksa.
Cholera jasna, wyciszyłem na maksa. No dobra. Teraz powinno być w końcu dobrze. Napierdalać skurwysyna. Ło! Ale pod strzałem jestem. To jest jakaś amunicja? Okej. Nasza postać się regeneruje? Tak zauważyłem, bo... O, zarąbiliście. Nie wiem, czy to zależy od poziomu trudności, czy od czego, ale fajnie, fajnie. Jeps, drugi, kurwa. Musi być drugi, musi, musi, kurwa. Jest drugi. Ale chyba ktoś nam pomaga z tego co widzę, bo niektórzy też do nich strzelają. Dobra, nie ma, na Rambo jedzie. Jest, jeden drugi. O kurwa, to nie był najlepszy pomysł. Wycofujemy się, je, kurwa. Cholera, no jakie murzyny zasrane. Nie spodziewałem się. Jebany ma wyrzutnie rakiet, kurwa. O, Fajnie, nie mam magazynka. Jak się rzucę granaty, nawet nie wiem. O, zregenerowaliśmy się. Ej, no co się dzieje? Ej! A ci w nas strzelają, a mi się nic nie dzieje, no naprawdę. Gra to miała ciekawe. Ja chyba nie zginąłem, co? Ej, ej, obudź się, wake up. Znowu się najebał. Tak więc nie pozostaje nam nic, drodzy widzowie, jak tylko czekać, aż się załaduje. Ponownie zresztą mapka. A więc się stało naszej postaci. Mieliśmy uciec z tego yy, miasta, strzelaliśmy sobie, nawet było fajnie. Jeden miał wyrzutnie rakiet, naprawdę arsenał ogromny, że tak to ujmę, ale nie daliśmy się zabić, ale za to chyba malaria dała sobie we znaki i musieliśmy znowu padnąć na glebę. Przyznam się szczerze, że nienawidzę, jak tyle czasu się ładuje dana mapka, nie wiem, obszar w jakiejś grze czy coś ten deseń, ponieważ to mi naprawdę przeszkadza wtedy w nagrywaniu, a was tylko to nudzi. No chyba że ja was nie nudzę i moja gadka też nie. <laughs> Chociaż z drugiej strony takie przerywniki są dobrą okazją do pogadania o, nie wiem, o pewnych stran, y, sprawach wobec kanału czy coś w tym rodzaju. Tak więc jak właściwie to ma i swoje zalety i wady. Jak widać. O, tu, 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 tu. O, wstaliśmy.
You a mess, man. That business looks nasty.
Gdy twój poziom zdrowia spada poniżej jednej kreski, znajdujesz się na granicy śmierci. Musisz się szybko podleczyć albo zginiesz. O, jakie fajne. Wyciągamy sobie strzały z nogi i dzięki temu nie, ma, nie jesteśmy już tak zakrwawieni. To znaczy zranieni.
My name is Carbonell.
<laughs>
I don't care what your name is. You're just the problem right now. Who you working with? You got some of my guys killed at the hotel, you know that? So I think you work for me now. I've got a few errands for you, errand boy. Get on out here. Get yourself kitted up. There's ammo and meds for you.
Spoko koleś, tylko kurwa, za darmo nie będę pracować.
Dobra, stworzymy nowy zapis. Dobra. Słuchajcie, wezmę sobie jeszcze tę apteczkę. O, jakieś fajne lekarstwa. Gdy jesteś ranny, możesz nacisnąć klawisz H, aby użyć strzykawki. O, zarąbiście. W tej grze naprawdę fajnie to wygląda i bardzo realistycznie. Aha, może mieć... Oprócz maczety możesz jeszcze nieść trzy sztuki broni. Okej.
All right, listen up, Slick. The shit really hit the fan back in town. There was supposed to be a ceasefire, but that's all out the window now. I work for a guy named Gakumba, local boss for the United Front.
Okay.
I've got all my decent guys out in the field trying to keep the A P R from making a land grab.
Dobra, jesteśmy uzbrojeni. Niestety ry rybki nie możemy przekąsić.
So that just leaves you to take care of the monkey work.
Tak więc...
First thing, I need
Ee, zapisz i kontynuuj. Zapiszemy nad tym samym zapisem.
to get that piece of shit.
I no i co? No i chciałem się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że filmik się naprawdę bardzo podobał, bo przynajmniej według mnie ta seria zapowiada się naprawdę ciekawie.
No ale mama już.
Przepraszam, że tyle czasu się ładowały mapki, ale to nie ma wina. Tak więc do następnego odcinka. Suby mile widziane, komentarze też. Na wszystkie odpowiadam, tak więc naprawdę mam nadzieję, że ta seria wzniesie coś nowego do mojego kanału, a także będzie wam się naprawdę podobać i jak będziecie się nudzić w jakimś dniu i nie będziecie mieli co robić, to włączcie sobie filmik, popatrzycie, o, Maciuś nagrał nowy filmik i będzie wszystko gitara. Wtedy już. <laughs> Dobrze, tak więc do następnego odcinka, cześć.